Trzeba w życiu dojść do sukcesu własnymi siłami. Nie opierać się na tym, że ktoś coś mi da i ja to mam, tylko własną pracą i własną nauką. O, w ten sposób.
Mam rodzinę, dom. Cóż więcej mi potrzeba.
Dwoje wspaniałych dzieci i żonę. To jest mój sukces.
Mimo że mąż pracuje za granicą i rzadko się widzimy, razem budujemy ten związek, ten dom i tą rodzinę, nie? Wspólnie.
Żona z córeczką jeżdżą sobie na łyżwach właśnie, ale trenują, więc nie będziemy im chyba przeszkadzać. Niech się uczy dziewczyna.
Od zawsze rysowałem i tak rok temu po prostu się za to bardziej wziąłem i nauczyłem się rysować włosy. Nauczyłem się w końcu rysować proporcje dobrze, ludzkie. Myślę, że to był taki jeden z moich większych sukcesów.
Mam jeden taki sukces, ale to nie jest ten wypowiedź na antenę, to jest mój prywatny sukces. No, jestem z tego bardzo dumny i rodzina chyba też.